Cześć wszystkim, witajcie na kanale. Dzisiaj czeka nas bardzo ważny temat: ewolucja przepisów dotyczących bezpieczeństwa i higieny pracy oraz bezpieczeństwa publicznego w Polsce. Przejdziemy przez najważniejsze zmiany, które wpłynęły na nasze życie codzienne, od zakazu palenia w miejscach publicznych, przez pasy bezpieczeństwa, aż po nowoczesne przepisy ochrony środowiska. Zostańcie ze mną przez najbliższe 13 minut, bo czeka nas fascynująca podróż przez historię polskich przepisów BHP. I pamiętajcie, jeśli podoba Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę. To naprawdę pomaga kanałowi się rozwijać. Zacznijmy od tematu, który wzbudził wiele emocji. Zakaz palenia w miejscach publicznych. Historia zmian. W Polsce droga do całkowitego zakazu palenia była długa, pełna kontrowersji. Pierwsze regulacje pojawiły się już w latach 90., ale były bardzo ogólne i słabo egzekwowane. Rok 1995 wprowadzono pierwsze przepisy dotyczące ograniczenia palenia w zakładach pracy. Jednak rzeczywistość była inna. Paliło się praktycznie wszędzie. W biurach, restauracjach, autobusach. Rok 2010 to przełomowy moment. Ustawa antynikotynowa zakazała palenia w większości miejsc publicznych, w tym w restauracjach i barach. Pamiętacie tę dyskusję? Restauratorzy obawiali się o swoją działalność, a palacze czuli się dyskryminowani. Rok 2016. Kolejne zaostrzenie. Zakaz objął również przystanki komunikacji miejskiej, ale tu już społeczeństwo było bardziej przychylne. Widzieliśmy efekty wcześniejszych zmian. Wpływ na zdrowie publiczne. Badania pokazują, że po wprowadzeniu zakazu palenia spadła liczba hospitalizacji z powodu chorób serca o około 15%. Zmniejszyła się ekspozycja na bierne palenie, szczególnie wśród pracowników gastronomii. Wzrosła świadomość społeczna o szkodliwości dymu tytoniowego. Obecnie palenie jest zabronione w praktycznie wszystkich zamkniętych miejscach publicznych, w pojazdach komunikacji publicznej, na przystankach, a także na terenie placówek edukacyjnych i opieki zdrowotnej. Przejdźmy teraz do tematu, który uratował tysiące istnień. Przepisy dotyczące używania pasów bezpieczeństwa. Początki regulacji. Lata 70. XX wieku w Polsce pojawiły się pierwsze samochody z pasami bezpieczeństwa, ale ich używanie było opcjonalne. Trudno w to uwierzyć, prawda? 1983 rok wprowadzono obowiązek zapinania pasów na przednich siedzeniach poza obszarem zabudowanym. To był pierwszy krok, ale jeszcze daleki od dzisiejszych standardów. 1991 rok obowiązek rozszerzono na tereny zabudowane. W tym czasie nadal można było jechać na tylnych siedzeniach bez pasów. Rewolucja w bezpieczeństwie. 2006 rok przełomowa zmiana. Wprowadzono obowiązek zapinania pasów bezpieczeństwa na wszystkich miejscach w samochodzie, gdzie są one zamontowane. To spotkało się z oporem części społeczeństwa, ale statystyki były nieubłagane. Dane pokazują, że pasy bezpieczeństwa zmniejszają ryzyko śmierci o 45-50% dla osób siedzących z przodu. Na tylnych siedzeniach pasy redukują ryzyko śmierci o około 25%. Po wprowadzeniu obowiązku spadła liczba ofiar śmiertelnych wypadków. Przepisy dla dzieci. Szczególną uwagę poświęcono bezpieczeństwu dzieci. Dziecko do 150 cm wzrostu musi być przewożone w foteliku lub podstawce dostosowanej do jego wzrostu i wagi. Te przepisy ewoluowały wraz z rozwojem technologii i badań nad bezpieczeństwem. 2022 rok wprowadzono zakaz przewożenia dzieci do trzeciego roku życia bez fotelika, nawet na krótkich trasach. Wcześniej zdarzały się sytuacje, że rodzice bagatelizowali to w przypadku szybkiej przejażdżki do sklepu.
Teraz zajmiemy się bardzo szerokim tematem: przepisy BHP i wypadki w miejscu pracy. Fundamenty prawne. Polska posiada rozbudowane przepisy dotyczące bezpieczeństwa pracy, które mają swoje korzenie jeszcze w okresie międzywojennym, ale prawdziwy rozwój nastąpił po transformacji ustrojowej. Kluczowe akty prawne. Kodeks pracy zawiera podstawowe przepisy dotyczące BHP. Artykuł 207 mówi wyraźnie: pracodawca ponosi odpowiedzialność za stan bezpieczeństwa i higieny pracy w zakładzie pracy. Ustawa o Państwowej Inspekcji Pracy z 2007 roku wzmocniła uprawnienia inspektorów i zwiększyła kary dla pracodawców łamiących przepisy. Najważniejsze zmiany w ostatnich latach. 2004 rok. Wejście do Unii Europejskiej oznaczało harmonizację polskich przepisów z dyrektywami unijnymi. To podwyższyło standardy bezpieczeństwa w wielu branżach. 2016 rok. Wprowadzono obowiązek przeprowadzania szczegółowej oceny ryzyka zawodowego dla wszystkich stanowisk pracy. Pracodawcy musieli dokumentować potencjalne zagrożenia i sposób ich minimalizowania. 2019 rok. Zaostrzono przepisy dotyczące pracy na wysokości. Po serii tragicznych wypadków w budownictwie wprowadzono szczegółowe wymagania dotyczące zabezpieczeń i szkoleń. Statystyki i rzeczywistość. Według danych Państwowej Inspekcji Pracy liczba wypadków przy pracy systematycznie spada z ponad 100 tysięcy w 2000 roku do około 50-60 tysięcy rocznie obecnie. Jednak nadal dochodzi do zbyt wielu wypadków śmiertelnych, około 200-250 rocznie. Główne przyczyny: niedostosowanie maszyn, brak szkoleń, ignorowanie przepisów przez pracodawców. Przykłady konkretnych regulacji. Praca przy komputerze. Pracodawca musi zapewnić odpowiednie oświetlenie, ergonomiczne stanowisko, przerwy w pracy przy monitorze. Praca w hałasie. Przy przekroczeniu 85 dB obowiązek stosowania ochrony słuchu, regularne badania audiometryczne. Substancje niebezpieczne. Szczegółowe karty charakterystyki, szkolenia, środki ochrony indywidualnej.
To temat szczególnie ważny dla każdego rodzica. Bezpieczeństwo naszych dzieci w placówkach edukacyjnych. Ewolucja przepisów. Lata 90. Po transformacji ustrojowej pojawił się chaos prawny. Szkoły funkcjonowały na podstawie starych regulacji, które nie odpowiadały nowej rzeczywistości. 1999 rok. Reforma oświaty przyniosła nowe standardy bezpieczeństwa. Wprowadzono obowiązek sprawowania opieki nad uczniami od momentu ich wejścia do szkoły. 2015 rok. Po głośnych przypadkach przemocy rówieśniczej zaostrzono przepisy dotyczące przeciwdziałania agresji w szkołach. Wprowadzono obowiązek posiadania procedur interwencji. Kluczowe obszary regulacji. Monitoring wizyjny. Szkoły mogą instalować kamery w miejscach wspólnych, korytarza, boiska, ale nie w salach lekcyjnych czy łazienkach. To równoważenie bezpieczeństwa z prywatnością. Procedury postępowania. Każda szkoła musi mieć procedurę ewakuacji, ćwiczone minimum raz w roku, procedury postępowania w przypadku agresji, zagrożenia, plan reagowania w sytuacjach kryzysowych, bezpieczeństwo fizyczne budynków, zabezpieczenia schodów i balustrad, odpowiednie oświetlenie, bezpieczne place zabaw, kontrola dostępu osób trzecich. Nowe wyzwania. Cyberbezpieczeństwo. To stosunkowo nowy obszar. Szkoły muszą reagować na cyberprzemoc, chronić dane osobowe uczniów, edukować o bezpiecznym korzystaniu z internetu. Zdrowie psychiczne. Rosnąca świadomość problemów zdrowia psychicznego młodzieży sprawiła, że szkoły muszą współpracować z psychologami i pedagogami. Pandemia COVID-19. Wprowadzono zupełnie nowe protokoły sanitarne. Dystans społeczny, naukę hybrydową. To pokazało, jak szybko muszą adaptować się przepisy.
Wracamy do tematyki motoryzacyjnej. Apteczki pierwszej pomocy i inne wymagania. Historia obowiązku posiadania apteczki. 1997 rok. Wprowadzono obowiązek posiadania apteczki pierwszej pomocy w każdym samochodzie. Wcześniej było to tylko zalecenie. Co musi zawierać apteczka? Przepisy określają minimalne wyposażenie. Materiały opatrunkowe, gaza, bandaże, plastry w różnych rozmiarach, rękawiczki jednorazowe, nożyczki, koc termiczny, instrukcja udzielania pierwszej pomocy. Problem w praktyce. Wiele osób nie sprawdza terminów ważności produktów w apteczce. Badania pokazują, że około 40% apteczek w polskich samochodach jest przeterminowana lub niekompletna. Trójkąt ostrzegawczy i kamizelka. Trójkąt ostrzegawczy obowiązkowy od lat 80. XX wieku. Musi być ustawiony w odpowiedniej odległości od pojazdu podczas awarii. Kamizelka odblaskowa. Obowiązek jej posiadania wprowadzono w 2006 roku. Od 2021 roku kierowca musi ją założyć jeszcze przed wyjściem z samochodu podczas zatrzymania poza obszarem zabudowanym. Strefy bezpieczeństwa. Nowe podejście. W ostatnich latach pojawiło się pojęcie stref bezpieczeństwa. Strefy zamieszkania,
Tempo 20 km na godzinę wprowadzane w osiedlach, gdzie priorytet mają piesi, strefy uspokojonego ruchu. Tempo 30 km na godzinę w centrach miast, w okolicach szkół. Korytarze życia. Obowiązek pozostawiania przejazdu dla służb ratunkowych w korkach. Od 2020 roku jest to prawnie uregulowane z konkretnymi karami za nieprzestrzeganie. Alkohol i narkotyki podczas jazdy. Zero tolerancji. Polska ma jedne z najostrzejszych przepisów w Europie. 0,2 promila we krwi to wykroczenie. Wysokie mandaty, punkty karne. Powyżej 0,5 promila to już przestępstwo. Sąd, zakaz prowadzenia pojazdów, więzienie. Obecność narkotyków we krwi. Bezwzględny zakaz prowadzenia pojazdów. 2019 rok. Wprowadzono możliwość badania na obecność narkotyków przez policję bezpośrednio na drodze za pomocą specjalnych testów. Wcześniej wymagane było badanie krwi w szpitalu. Statystyki są nieubłagalne. Alkohol jest współprzyczyną około 10-12% wszystkich wypadków drogowych, ale aż 25-30% wypadków śmiertelnych wiąże się z nietrzeźwością kierowców.
Przechodzimy do ostatnich, ale nie mniej ważnych tematów. Przepisy proekologiczne związane z bezpieczeństwem. Zapobieganie wypadkom ekologicznym. W ostatnich 20 latach znacznie zaostrzono przepisy dotyczące transportu substancji niebezpiecznych. 2010 rok wprowadzono obowiązek szczegółowego oznakowania pojazdów przewożących materiały niebezpieczne zgodnie z normami ADR. Umowa europejska dotycząca międzynarodowego przewozu drogowego towarów niebezpiecznych. 2015 rok zaostrzono kary za składowanie i transport odpadów niebezpiecznych bez odpowiednich pozwoleń. Po kilku głośnych incydentach z pożarami składowisk przepisy stały się znacznie bardziej rygorystyczne. Normy emisji spalin Euro 5, Euro 6, ograniczenia dla nowych pojazdów, strefy czystego transportu w miastach, zakaz wjazdu starych diesli do centrów miast, bezpieczeństwo sanitarno-epidemiologiczne. COVID-19 był testem dla naszych przepisów. 2020 rok w ekspresowym tempie wprowadzono obowiązek dezynfekcji w miejscach publicznych, limity osób w sklepach i środkach transportu, kontrolę temperatury w określonych miejscach, regulacje dotyczące maseczek ochronnych, ale przepisy sanitarne istniały znacznie wcześniej. Sanepid już od lat prowadził kontrolę restauracji, sklepów spożywczych, zakładów produkcji żywności, system HACCP, analiza zagrożeń i krytyczne punkty kontroli jest obowiązkowy w każdym zakładzie produkującym lub podającym żywność. Kontrolę bezpieczeństwa w transporcie publicznym. 2018 rok wprowadzono możliwość kontroli antypirateryjnych w autobusach i pociągach dalekobieżnych podobnych do tych na lotniskach. Bezpieczeństwo pasażerów, obowiązek instalowania kamer monitoringu w pojazdach komunikacji miejskiej, systemy alarmowe dla pasażerów, Szkolenia kierowców w zakresie reagowania na sytuacje kryzysowe, protokoły postępowania w przypadku zagrożenia terrorystycznego. Po atakach terrorystycznych w Europie polskie służby również wzmocniły monitoring i patrole w miejscach publicznych, dworcach, centrach handlowych. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez ewolucję przepisów BHP i bezpieczeństwa publicznego w Polsce. Jak widzieliśmy, droga od pierwszych ogólnych regulacji do dzisiejszych szczegółowych przepisów była długa. Każda zmiana często wynikała z tragicznych wydarzeń, które mobilizowały ustawodawcę do działania. Kluczowe wnioski. Przepisy dotyczące bezpieczeństwa to nie biurokracja dla biurokracji, to lessons learned, często napisane krwią ofiar wypadków i zaniedbań. Każdy zakaz, każdy obowiązek ma swoje uzasadnienie w statystykach i doświadczeniu. Polska w ostatnich 30 latach znacząco poprawiła standardy bezpieczeństwa, dostosowując się do norm europejskich, a w niektórych obszarach nawet je wyprzedzając. Ale wciąż jest wiele do zrobienia, szczególnie w obszarze kultury bezpieczeństwa, egzekwowania przepisów i edukacji społecznej. Pamiętajcie, przepisy istnieją po to, by nas chronić. Warto je znać i przestrzegać. Dziękuję, że byliście ze mną przez te ponad 40 minut. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli materiał był dla Was wartościowy, proszę, dajcie łapkę w górę. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!